Nie możesz odnaleźć się na naszym Discordzie? W tym filmie pokażę Ci, jak się po nim poruszać i jak wyciągnąć z niego 100%. Lecimy z tematem. BIGBALLZBETZ składa się z 8 bardzo logicznie i intuicyjnie podzielonych kategorii. Zaczynając od samej góry, mamy sekcję Start. To jest pierwsze miejsce, które widzicie. Są tutaj kanały ogólne, informacyjne, a także kanał z zasadami, który jest dość istotny. Aby w ogóle zacząć korzystać z naszego serwera, musicie na kanale Rules wcisnąć zieloną emotkę pod górną wiadomością, aby potwierdzić, że zapoznaliście się i akceptujecie regulamin serwera. Jeszcze raz powiem, bo jak widzicie, wiele osób popełnia błąd i zaznacza emotkę pod dolną wiadomością, co jest niepoprawne. Musicie nacisnąć zieloną emotkę pod górną wiadomością. Dalej mamy kanał Announcement, gdzie publikujemy ważne informacje, takie jak promocje, nowe filmy na kanale YouTube czy specjalne akcje promocyjne od naszych partnerów. Trzeci kanał jest to Join Us. To właśnie tam możecie otworzyć ticket, aby dowiedzieć się, co oferuje sekcja VIP i jeśli jesteście zainteresowani, zakupić taki dostęp. Ostatni w tej sekcji jest kanał Roles. Tam odbierzecie rolę, która jest przypisana do osoby, którą chcecie śledzić. W ten sposób, gdy pojawi się ważna informacja od danego tradera, będziecie o tym powiadomieni. Wystarczy, że naciśniecie emotkę przypisaną do danego tradera. Przykładowo, jeśli chcecie śledzić Tom Santo, szukacie go na liście, znajdujecie i wciskacie emotkę czerwonego serca. Druga sekcja to czaty VIP, do których mają dostęp jedynie osoby z wykupionym dostępem. Oprócz zwykłych czatów do rozmów są tam także dwa bardzo istotne kanały. Pierwszy z nich to czat Ask Biniu. To właśnie tam członkowie VIP mogą zadawać pytania Biniowi na każdy dowolny temat i uzyskają odpowiedź bezpośrednio od Binia. Kolejna sekcja to część Family. Znajdziecie tam kanał ogłoszeniowy z ważnymi analizami, a także całą dostępną edukację wyłącznie dla członków VIP. Wszystkie PDF-y, wskaźniki i ich opisy, workshopy, nagrania live tradingu, a nawet nagrania backtestingów 1 na 1 z Biniem i użytkownikami serwera. Wszystko tam jest, więc jest to naprawdę istotna sekcja, którą zdecydowanie należy przejrzeć. Jest to taka esencja edukacji, która znajduje się na sekcji VIP. Kolejna sekcja to sekcja typowo sygnałowa i tradingowa. Znajdziecie tam kanały traderów z różnych sektorów rynku. Jest na przykład One Piece, Andy i Tom Santo, którzy zajmują się kryptowalutami, a także Zay, Zion, Zibi, Moriarty, Max, czyli Neo oraz Janek i iFrek, którzy idą bardziej w stronę rynków tradycyjnych, takich jak indeksy amerykańskie, forex, a także złoto i srebro. Każdy tam znajdzie coś dla siebie, bo mamy zarówno traderów, którzy grają swingi, czyli dłuższe pozycje, jak i traderów skupiających się głównie na day tradingu. Następna sekcja nazywa się Biniu i jest raczej dość jasne, co się w niej znajduje. Dostępna jest tylko i wyłącznie dla VIP-ów i jest tam główny kanał Binia, na którym wrzuca informacje, przemyślenia i analizy, jeśli nie prowadzi live akurat w tym czasie. I mamy tam także daily i weekly review, na których Biniu stara się regularnie wrzucać podsumowania dni oraz całych tygodni. Dalej jest sekcja public, czyli kanały dostępne dla Bez żadnej opłaty. Jest tam kanał profesora, którego większość z Was pewnie kojarzy, a także wszystkie edukacyjne posty, które wrzucał w całej historii tego serwera. Oprócz publicznych czatów jest także kanał Vault, czyli miejsce, w którym znajdziecie wszystkie specjalne oferty, promocje i linki do prop firm, które dla Was załatwiliśmy. Taki kanał wszystko w jednym specjalnie dla naszej społeczności. Kolejna kategoria, czyli Success, jest także dostępna dla każdego. Znajdziecie tam opinie użytkowników o naszych mentoringach, posty dotyczące mindsetu, wygrane i przegrane pozycje naszej społeczności, a także sekcję poświęconą zdrowiu, sportom i generalnie zdrowemu trybowi życia. Jest to zdecydowanie ciekawy dodatek dla osób zainteresowanych. Ostatnia kategoria to kanały głosowe. Mamy dwa dostępne wyłącznie dla VIP-ów, gdzie odbywają się backtestingi i live tradingi oraz dwa dla całej społeczności, czyli dla public. Jest też El Professor Cave, gdzie, jak można się domyślić, odbywają się live'y bezpośrednio od profesora. Podsumowując, serwer ma 8 sekcji, na których znajduje się cała masa materiałów edukacyjnych, informacji, nagrań i workshopów. Nic, co tutaj znajdziesz, nie jest poradą inwestycyjną, jednakże wartość edukacyjna jest bardzo wysoka. Jeśli jeszcze nie jesteś z nami, koniecznie dołącz przez link w opisie tego filmu, a jeśli już jesteś, to witamy Cię i gratulujemy, bo Twoja przygoda tradingowa właśnie nabrała właściwego tempa. Do usłyszenia.